Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać bardzo, ale to bardzo ciekawy wzór ażurowy, poziomy wzór ażurowy tym razem. Jest naprawdę bardzo ciekawy ten nasz wzorek. Liczba oczek narzuconych na drut jest podzielna przez 2 i wzór składa się z 6 rzędów. Jest naprawdę prosty do zrobienia. No i oczywiście bardzo, ale to bardzo ciekawy. Z lewej strony również chciałam Państwu pokazać, że nasz wzorek jest także bardzo ciekawy, ale to już zależy od Państwa, którą Państwo sobie stronę wybierzecie, robiąc tą naszą robótkę. Więc tak, w pierwszym naszym rzędzie ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy jedno oczko prawe i robimy narzut. Oczko prawe, wbijając drut z przodu robótki, zapomniałam Państwu powiedzieć, i oczko lewe. Oczko prawe, oczko lewe. Przepraszam, narzut. Oczko prawe, narzut. Oczko prawe, narzut. Oczko prawe, narzut. Oczko prawe, narzut. I tak robimy w całym naszym pierwszym rzędzie. Oczko prawe, narzut. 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 Oczko prawe, narzut, oczko prawe, narzut. Oczko prawe i oczko przedostatnie przerabiamy na prawo i oczywiście oczko brzegowe również przerabiamy na prawo. W drugim naszym rzędzie przerobimy wszystkie nasze oczka na lewo, również i narzuty. Na pewno zwróciliście Państwo uwagę, że w tej chwili mamy na drucie podwójną ilość oczek z tego względu, że zrobiliśmy te narzuty. To jest nasz drugi rząd. Przerabiamy wszystkie oczka na prawo. Przepraszam. Ja już się dzisiaj naprawdę bardzo mylę. Przerabiamy wszystkie oczka na lewo w rzędzie naszym drugim, łącznie z narzutami. Jeszcze raz się poprawiam, że w naszym rzędzie drugim, który właśnie przerabiamy, przerabiamy wszystkie oczka na lewo, łącznie z narzutami.
Nie chcę Państwa wprowadzać w błąd, żeby ten nasz wzorek wyszedł nie tak, jak trzeba. Więc tak, zrobiliśmy drugi rząd. W rzędzie trzecim w tej chwili będziemy musieli zamknąć te oczka, które powstały nam przez narzuty. Ściągamy pierwsze oczko nieprzerabiane, przerobimy pierwsze na prawo i następne oczka będziemy zamykali dwa razem na prawo, wbijając drut z przodu robótki. Dwa razem na prawo, dwa razem na prawo, wbijając drut z przodu robótki. To jest bardzo ważne, żeby ta nasza robótka właśnie wyszła tak, jak powinna wyjść. Dwa oczka razem na prawo. Po prostu z powrotem wracamy do liczby oczek, które były poprzednio. Dwa oczka razem na prawo, wbijając drut z przodu robótki. Naprawdę bardzo ważna sprawa. Może to jest troszeczkę trudne, ale efekt jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawy. O. Jeszcze raz. Dwa oczka razem na prawo. Pomagamy sobie prawym drutem. O tak. Dwa oczka razem na prawo. Wbijając drut z przodu robótki. To jest nasz trzeci rząd. Dwa oczka razem na prawo, z przodu, wbijając drut. Dwa razy na prawo. Dwa oczka razem na prawo. Dwa oczka razem na prawo. I ostatnie dwa oczka razem na prawo. Przedostatnie oczko prawe i oczko brzegowe prawe. To był nasz trzeci rząd.
W czwartym naszym rzędzie oczko brzegowe, jedno oczko prawe i teraz robimy narzut, dwa oczka razem na prawo, wbijając drut oczywiście z przodu robótki, narzut, dwa oczka na prawo, narzut i robimy cały czas to samo w naszym czwartym rzędzie. W czwartym rzędzie. Dwa oczka razem na prawo, narzut, dwa oczka razem na prawo, narzut, dwa oczka razem na prawo, narzut, dwa oczka razem na prawo. To jest nasz czwarty rząd. Narzut, dwa oczka razem na prawo, narzut, dwa oczka razem na prawo, narzut i ostatnie dwa oczka razem na prawo, przedostatnie oczko, oczko prawe i oczko brzegowe. W rzędzie piątym robimy dokładnie to samo jak w rzędzie czwartym, czyli pierwsze oczko prawe, robimy narzut i mamy tutaj jedno oczko i jeden narzut z poprzedniego rzędu. Robimy narzut i te dwa oczka przerabiamy razem na prawo, wbijając drut z przodu robótki. Może to troszeczkę utrudnia to przerobienie z przodu robótki, ale to jest bardzo ważne, żeby nam się skrzyżowały właśnie te oczka. Przerabiamy dwa razem na prawo, narzut, dwa razem na prawo, drut z przodu robótki, dwa razem na, przepraszam, narzut, dwa razem na prawo, narzut, dwa oczka razem na prawo, narzut, Dwa oczka razem na prawo, narzut. Dwa razem na prawo, narzut. Dwa razem na prawo, narzut. I ostatnie nasze oczka, dwa razem na prawo. Oczko przedostatnie, które również przerabiamy na prawo i oczko brzegowe. W ostatnim naszym rzędzie, czyli w rzędzie szóstym, będziemy przerabiali, wszystkie oczka na prawo. Oczko brzegowe i przerabiamy wszystkie oczka na prawo, wbijając drut z przodu robótki. Również narzuty. To jest nasz szósty rząd i przerabiamy te wszystkie oczka na prawo w szóstym rzędzie. Jeśli macie Państwo jakiekolwiek pytania, zapraszam na mój kanał. Z przyjemnością odpowiem na wszystkie Państwa pytania i oczywiście mam do pokazania Państwu bardzo dużo ciekawych wzorów. I zachęcam do zapisania się na mój kanał. Oczko prawe i oczko brzegowe. Zrobiliśmy te nasze 6 rzędów. Proszę spojrzeć, jak to ten wzór wygląda efektownie. Naprawdę jest śliczny. Wart jest tego starania, żeby zrobić jednak ten wzór, bo jest naprawdę bardzo efektowny. Dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.